Który to dzisiaj? Siódmy. Siódmy kwietnia. A jak zawsze w liściach, tak mi się najlepiej gada, kamera na łbie. Jak sobie patrzyłem yy, wczoraj na statystyki tutaj zachorowań i śmierci w Holandii i zauważyłem tendencje spadkowe. Nie wiem, czy to jest okresowe, czy taką mam nadzieję, czy to jest wynik tego, tych obostrzeń, które tutaj w Holandii też występują, czyli szkoły pozamykane, w sklepach te środki ostrożności też są przestrzegane. Yy, Jeszcze niedawno dobowo marło tam około, no, zbliżało się do dwustu osób. Wczoraj widziałem, było ostatnie, ostatnie, to chyba wczoraj było, no, ostatnie y, pomiary zgonów. sto jeden osób zginęło w ciągu doby, także jest już spory spadek. I widzę, że liczba zachorowań też się zmniejszyła, bo była grubo ponad tysiąc. W tej chwili yy, dobowy stan nie doszedł nawet do tysiąca, tam było dziewięćset coś tam. Dobra, wróciłem właśnie z przerwy ostatniej z godziny piętnastej. Muszę zrobić korektę tego, co mówiłem przed chwilą o tym, że jest spadek osób zarażonych i osób, które zmarły z powodu, z powodu wirusa. Właśnie w tej chwili spra- sprawdziłem najnowsze liczby dobowe. dwieście trzydzieści cztery osoby zmarły, a było sto jeden. Także nie wiem, dlaczego tak, tak wzrosło. Zakażeń nie pamiętam, ile było. A miało być tak pięknie. No ale jeszcze wszystko będzie przepięknie, wszystko będzie normalnie. Miejmy nadzieję, że to gówno się skończy w końcu. Bo człowiek też ma dosyć, mówi, taka ładna pogoda, kurde, wyjść się nie... No, można by było wyjść, ale kto chce wychodzi, kto nie chce, to nie wychodzi. Ja, ja się staram nie, nie, nie chodzić nigdzie. Ja do sklepu tylko czasami, to wszystko. I do pracy. Yy. Co tam? A ten, od, od wtorku, bo w poniedziałek jest poniedziałek wielkanocny, to jest dzień wolny od pracy oczywiście. Jak co roku. Będziemy zaczynać pracę od godziny już siódmej. W tygodniu zbiera nam się czterdzieści pięć godzin. Nie wiadomo jak z sobotami, na razie jeszcze nie ma takiej potrzeby. W soboty to najczęściej było opuszczane, opuszczanie tylko i obcinane liście. W tej chwili liście są dosyć wysoko. Natomiast yy, grona z pomidorami wiszą nisko, tak trzeba się trochę przy zrywaniu pomidorów garbić. Nie mam, kurde, mały problem. Agencja wysyła mi wszystkie dokumenty moje, ci łącznie z salarisami, za pomocą tam programu, który działa na Androidzie.
P cztery F to się nazywa tam. No i potrzebuję, kurde, pobrać z tego programu, zapisać na dysku swoje salarisy, tak? One są tam w formie P D F u i za cholerę nie mogę nic zrobić. Siedziałem wczoraj jak cieć. Na dysku nie mogę zapisać, nie można nigdzie przerzucić. Próbowałem na maila wrzucać, to wskakuje mi tylko tytuł. Nie mogę załącznika zapisać w formacie P D F u, także trochę wkurzony jestem, bo tam y, wymagają tym na stronie internetowej z trzech ostatnich tygodni wymagają paski wynagrodzeń, czyli musi być ich aż dwanaście, bo co tydzień oczywiście dostaję wypłatę i co tydzień przychodzi mi salaris. No i nic nie mogę zrobić. Napisałem maila tam do biura, żeby mi wysłali na moją pocztę mailową. Na razie odpowiedzi nie ma. Jakie kurde buty, nie wiem, czy to błąd programu, bo też jakiś ostatnio mail przyszedł do nas, że może być tam jakieś problemy z aplikacją, ale kurde, ta aplikacja działa, tylko nie wiem, jest problem z pobraniem plików. Dobra, zobaczymy, może jakoś to pójdzie potem. Co tam jeszcze miałem mówić? No ogólnie zrywania jest jeszcze mało. Jeszcze szklarnie nie są, bo zawsze było tak dzielone, że jeden dzień był zrywana duża szklarnia, a potem był w poniedziałki i w czwartki, a w środy, muszę sobie zwolnić, a w środy, w czwartki i w piątki, nie, no czekaj, a we wtorki i w piątki były, była zrywana szklarnia mała i średnia. No na razie tak nie, nie ma, jest, jest ciągle zamieszanie z tymi przerwami, bo akurat tak wychodzi końcówka zrywania, że yy, kończymy przed pierwszą z przerwą, nie? I teraz trzeba tak robić, żeby wszyscy na kantynie nie siedzieli, jest małe zamieszanie, no ale jakoś może się to potem unormuje wszystko. Mówię, czekam, aż się w Polsce trochę sprawa z tymi, no zresztą wszyscy czekają, nie tylko ja, zakażeniami unormuje. Na wakacje chcę jechać w lipcu, a nie pamiętam którego, ale, ale na pewno w lipcu i mam nadzieję, że do tej pory wszystko jakoś tam będzie lepiej, nie? Że nie będę musiał jechać i w kwarantannie siedzieć bez sensu. Chcę córkę też zabrać. Ale tu premier się wypowiadał, że przewidują największe natężenie zachorowalności maj, czerwiec. No, zobaczymy.
Ostatnio wyczytałem, jak mówiłem poprzednio, że w niedzielę taka ładna pogoda była. Kupa Holendrów wyruszyła w kierunku nad morze, ale tu niespodzianka. Dojazdy do miejscowości nadmorskich, pewnie nie wszędzie, ale takich większych, bardzo popularnych, została zablokowana przez służby i ludzie zaczęli, zostali zawracani, byli zawracani do domów, żeby nie było tam za dużo, wiecie, tłu, za dużych tłumów jeden przy drugim. Ja myślę, że zdrowe posunięcie, dobre. Jedynie wpuszczali osoby, które gdzieś pracowały tam w portach, czy no, po prostu musiały pojechać do pracy. Także mam nadzieję, że troszkę tu się wszystko powoli unormuje. Się tak zastanawiałem też, trąbi się, że w Polsce już się zaczyna spore bezrobocie ze względu na zamykane zakłady i mniejsze, i już nawet większe. I że te bezrobocie z pięciu procent aktualnie może wzrosnąć nawet do dziesięciu procent. Ciekawe, co teraz będzie z rodakami, którzy tej pracy nie odzyskają, czy ruszą szturmem na saksy, tak jak ja ruszyłem. Nie tylko ja. Bo tak się może stać, nie? Nawet yy, ministrowie z rządu niektórzy twierdzą, że yy, pieniędzy na pomaganie yy, osobom, które musiały pozamykać swoje firmy, starczy góra na trzy miesiące. A wszystko wskazuje na to, że te trzy miesiące to jeszcze może potrwać. Ciekawe, co będzie dalej, no. O wyborach się już nie wypowiadam, bo nie ma sensu. Co będzie, to będzie. Ja do wyborów nie będę mógł przystąpić, bo yy, co, nie będę miał koperty. Jedyne wyjście chyba będzie, żeby Matula za mnie zagłosowała, bo ona ma yy, dostęp do... A Matula nawet nie, bo ma, ma siedemdziesiąt prawie pięć lat. To też chyba nie za bardzo, żeby wędrowała do skrzynki nadawczej, bo jakieś skrzynki nadawcze mają być ustawiane. Zgodnie tam słyszałem jakimiś przepisami, które mają być dopiero jeszcze tam doprecyzowane. No, weźmie moją, weźmie, weźmie mój list, wypełni i najwyżej wyślę moją córkę. Nie, a, na tym tak właśnie polega. Będą polegać wybory chyba. No jeszcze zobaczymy, jak to będzie. A coś jeszcze miałem mówić? A jeszcze miałem mówić. No, pomidorów się robi, widzę. Będzie kolorów na czwartek. To na razie koniec. Aha, bo już o gotowaniu mówiliśmy. Nie robiłem filmów teraz ostatnio, no bo nie, nie chciało się gotować, ale yy, mam plan, mam plan zrobienia jajek faszerowanych według przepisu mojej mamy. Ostatnio sobie właśnie tak przypomniałem, że coś takiego było.
Gadałem na Messengerze z Matulą, przez Messengera. No i ona mówi, że no robiła takie, wytłumaczyła mi mniej więcej co i jak. I powinno być coś pysznego, tak mi się wydaje. Także za filmik z tego zrobię raczej. Ej, oczywiście leci znowu Sky Radio, kurwa debla. Musiałem prawie że przekląć. Drugi dzień to samo non stop, bez przerwy. To samo to wtedy, wtedy wam mówiłem, że przez pięć dni leciało i chyba zapowiada się znowu na to samo, że tak będzie. I znowu będzie pranie mózgu. Słucham tych audiobooków, ale ta muzyka gdzieś tam mi się przez te słuchawki przebija i mnie maltretuje. Dobra, kończę na dzisiaj. A, jeszcze miałem mówić o zasięgach mojego kanału. Nie wiem, co się dzieje. Tak jakby, słuchajcie, jest fajnie, jak dodam film. Musiałbym codziennie jakiś film, kurde, wklejać. Jeżeli yy, nie dodam, to tak jakby ten kanał przestał istnieć. istnieć. Gdzie na przykład, yy, jak było tam w godzinach południowych, yy, czy nawet wieczornych było na przykład trzysta wyświetleń filmów wszystkich, to robi się po trzydzieści wyświetleń wszystkich filmów. Nie wiem, coś z zasięgami, nie wiem, czy tak wszyscy mają, czy też ze względu na tą sytuację, która teraz się odbywa? Nie czaję tego w ogóle. A myślę, że potem trzeba być dobrej myśli i powoli się to ruszy.